Nowy magazyn, nowy numer magazynu LEGO Batman, czyli Człowiek Bat, choć tu bardziej pasowałby Człowiek Liana, no bo to wersja dżunglowa jest już w kioskach. A dziś sobie porozmawiamy, czy warto. Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale, w kolejnej gazetce. Tym razem padło na LEGO Batman numer 1 na 2025, to znaczy padło. Otrzymałem oczywiście ten egzemplarz od wydawnictwa Blue Ocean, ponieważ hashtag współpraca. Jestem tu dla was, by porozmawiać, czy warto, czy nie warto wydawać te 25 zł na numer 1 na 2025, więc po kolei.
Jedziemy!
Jako dodatek otrzymamy tu terenówkę Batmobila super szybką i zwrotną na każdej nawierzchni, chociaż dedykowana jest bardziej do dżungli, no bo też sam komiks dziać się będzie w dżungli. Mamy również zapowiedź kolejnego numeru, nie no żart, to po prostu info o Gorylu Grodzie. No jakby dawali takie figurki, nie chcę myśleć, co działoby się z kioskami.
Miał, kurde. Co?
Napisz w komentarzu, jak szybko byś biegł do kiosku. Swego czasu dużo grałem w Wormsy, więc wiem, co znaczy spadający banan. Patrząc na ten magazyn, mam wrażenie, że to magazyn o Indiana Jonesie, a nie o Batmanie, ale dobra, myliłem się, to nie Indiana. Instrukcja na. Tutaj, proszę bardzo, zwycięzcy konkursu. Mogłeś nie kupić magazynu, a może wiesz, że wygrałeś? No kurczę, szkoda, że takiej statuetki goryla nie dodano do magazynu. Nawet by nie musiała robić brzdęk. Jeśli spytacie o nadchodzący konkurs, to takiego tutaj niestety nie widzę. Natomiast jeżeli ten numer wam się średnio podoba, uważacie, że dodatek nie porywa, no to nie mam dla was dobrych wiadomości, bowiem w kolejnym numerze 29 kwietnia dostaniemy bliźniaczy. Właściwie mam troszkę wrażenie, jakby zbudowany nawet z podobnych elementów, no bo nawet to się tu powtarza, ale żebyśmy wiedzieli, co się powtarza, no to może omówmy podstawowy model dodany do tego numeru. A ten wygląda tak. Co tutaj dużo gadać, dostajemy kolejny mikroskalowy pojazd. O ile jednak w przypadku tamtych Batmobilów jakoś bardziej mi to się działo, bo nie wiem, czy to był bardziej kultowy, bardziej ikoniczny, no po prostu ładniejszy do postawienia na półeczkę, tak to tutaj to już jest tylko dla chyba najbardziej zatwardziałych fanów Batmana. Jeżeli miałem wymienić to jakieś realne duże plusy,
A, między Bogiem a prawdą.
no to może nie te koła, bo to po prostu też wariacja, ale chyba te tutaj tajle okrągłe. Te dostajemy w ilości dwóch sztuk, bo po jednej i po drugiej stronie, natomiast dostaniemy je również i w kolejnym numerze. Boję się jednak, że dwa tajle to trochę za mało, by zachęcić do zakupu. Tutaj na dachu mamy jakieś latarki i strzeladła. Strzeladła światłem. Jednak chyba wolałbym, żebyśmy dostali dwa identyczne narzędzia na dachu. Mianowicie chociażby nawet już te od biedy dwa stud shootery, bo jakoś tak teraz mi to kłóci się z moją estetyką. A jak wiecie, nie jestem człowiekiem wielkiej estetyki, więc jeżeli u mnie się to kłóci, ja oczywiście wiem, że to jest zgodne z jakimiś tam kanonami, po prostu mi się to po ludzku nie podoba.
Fiu, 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 fiu.
Nie mówię o samym dodatku, a o właśnie tym dachu, chociaż sam dodatek też tu, nie oszukujmy się, nie porywa. No okej, zdecydowanie pójdzie na dawcę części, pójdzie na jakieś elementy, no bo czarny to też jest drogi kolor. Mamy tutaj dwa tajle, mamy troszkę ciekawych, choć nie jest za dużo też tych elementów. Podsumowywując, jest to, tak jak już mówiłem, magazyn chyba dla najbardziej zatwardziałych fanów, bo wiecie, ja rozumiem, że można nie być fanem Marvela, ale na przykład, gdy widzimy w kiosku Venoma, stwierdzacie, dobra, super fanem nie jestem, ale dla tej figurki kupię. No właśnie, figurki. Może gdyby tutaj była dodana figurka, chociażby jakiegoś Batmana, chociaż tych już dostaliśmy na pęczki, no ale może ten kolejny jakoś sytuację ratował, albo chociażby właśnie ta minifigurka tej małpy, to w ogóle byłoby, uważam, super. Tymczasem za 25 zł taka mikrokonstrukcja, gdzie nawet na jakichś wielkich promkach za 35-37 możemy wyhaczyć normalny, pełny zestaw, nawet z dwoma czasem figurkami, no to ciężko mi będzie tutaj poza, tak jak powiedziałem, zatwardziałymi fanami znaleźć grono fanów tego pojazdu, ale może się mylę, napiszcie mi, co myślicie, być może jestem w błędzie, niemniej nowy numer magazynu prezentuje się tak, być może uprościłem wam wybór, czy kupić, czy nie kupić. Ja już mam pewne pomysły, jak go przebudować, żeby go trochę podrasować, ulepszyć Pimp My Ride i spowodować, że będzie fajniejszy, ale to pewnie wkrótce okaże się w shortsach, a wkrótce też kolejne magazyny i inne filmy na moim kanale, więc zostawcie suba i bądźcie na bieżąco z tym, co się u mnie dzieje. Dzięki, że byliście, do zobaczenia wkrótce, bye!